Chcę złożyć doniesienie o przestępstwie. Teściowa siłą wtargnęła na teren mojej posesji.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Beata Raczek. Chciałam zgłosić zaginięcie syna. Wróciłam rano do domu i zastałam męża tak jak teraz. Nic nie ruszałam. Jak mogłeś nas zostawić? Nie wiedziałam, co mam robić. Ledwo na chleb mnie było stać. Wiem o tobie wszystko. To wszystko przez niego. Gdyby mnie nie zdradził, to wszystko byłoby dobrze do tej pory. Nie jem chleba. W kuchni mam dwie lewe ręce, a poza tym nie jestem z tych, co robią facetom kanapki do pracy.
Nieważne, kim jesteś, jaki zawód wykonujesz i ile masz lat.
Co się dzieje?
Zaraz się dowiesz.
Jedziemy do Morusa?
Tak.
Co on zrobił?
On ma moją żonę i chce wymienić na ciebie.
Stój, bo strzelam! Stój, policja!
Może to pani wyjaśnić?
Nie bardzo. Nie mam pojęcia, skąd się tam wzięły. Ja uznaję tylko homeopatię. Nie wiem, co mam na to odpowiedzieć. To naprawdę nie jest już śmieszne.
Może najlepiej prawdę.
A co niby mówię do tej pory? Morus wszystko załatwił. Ja tylko odebrałam paczkę. W środku była bomba i instrukcja, jak ją najlepiej podłożyć. Nie widziałam dokładnie momentu, jak wsiadasz. Ale wiedziałam, że tam jesteś.
Wiedziałam! Wiedziałam!
Niechże się mama uspokoi i stąd idzie, jeżeli nie chce mieć do czynienia z policją. Nie, wszyscy nie żyją, nikogo nie mamy, ja sama wychowuję dziecko. Jakiś czas temu Mikołajowi puściły nerwy. Chciał mnie zgwałcić. Dlatego wstawiłam zamek w drzwiach do sypialni. To niemożliwe. <laughs> Niemożliwe. To jakaś pomyłka. To była raczej kwestia ambicji. Nikt nie może wyrwać żony wielkiemu specowi od reklamy. Ale kajdanki to mi chyba zdejmiesz. O, przepraszam.
Przepraszam, panie.
Do widzenia.
Do widzenia.
To ja przyjdę później.